Zerowanie. Robimy kilka pomiarów na detalu. W kalibracji wybieramy 0. Wybieramy z 3 pomiary. Ustawiamy tuleję pionującą i dokonujemy pomiarów.
Odpowiedzi. Polski rząd myśli, że może wyłączyć internet w Czechach dzisiaj wyłączyli swój rząd. Tak nawołuje polski Anonymous na Twitterze. Wcześniej na oficjalnym międzynarodowym kanale pojawiło się ostrzeżenie w języku angielskim. Akta będzie podpisane, oczekuje się.
I pomiar powinien być w okolicach 0. Bardzo ładnie. Teraz bierzemy folię o jak najmniejszej wartości, około 25 mikronów. Przykładamy najlepiej w tym samym miejscu przy pomocy tulei, która nam dokładnie ustawi sondę i dokonujemy pomiaru. No, będzie trzeba dokonać kalibracji, bo jest różnica w wartości. Wybieramy kalibrację jednopunktową. Wybierzemy 3 odczyty. Ustawimy mniej więcej w tym samym miejscu.
Real Barcelona, Katalończycy są w półfinale Pucharu Króla Hiszpanii. Gra w drugim spotkaniu z finałowym na Camp Nou emocje nie było dużo. Barcelona mimo prowadzenia 2-0 do przerwy z Realem Madryt potrafiła tylko zremisować 2-2. Gole dla Barcy zdobyli Pedri po pięknym uderzeniu.
Wynik wyszedł 19,5. Zwiększam go do 25 zgodnie z wartością wzorca. Robię OK i dokonujemy pomiaru w tym samym miejscu. 24, bardzo ładnie. Z dokładnością do 1 mikrona.
Analiza Sadowskiego AnticorrGdansk Społeczeństwa.
20.
Panie proszę rozmawiać w sprawie oferty na
Generalnie wskazuje bardzo ładnie. Możemy dokonać teraz pomiarów.